Pewien młody dziennikarz w Katowicach dostaje swoje pierwsze zlecenie. Ma napisać artykuł o hobby. Wychodzi więc do centrum miasta, staje na środku głównej ulicy i przygląda się ludziom, szukając kogoś interesującego. I nagle widzi, idzie taki dość nerwowy gość. Podchodzi do niego i mówi: dzień dobry. Dzień dobry. Ja jestem dziennikarzem z tutejszej gazety, chciałem zrobić reportaż o hobby. Czy pan ma jakieś hobby? Jo, jo, hopie, ja, jo mam hobby. Moje hobby to je kurzyć. Jedna, pięć, sześć, osiem cygaretów naraz do ryja, hopie. Jo by kurzył, non stop jo by kurzył. Dziennikarz tak patrzy i mówi: wie pan co, ale ten reportaż to będzie też czytała młodzież, więc papierosy jako hobby to tak trochę słabo. Czy ma pan może jakieś inne hobby? Ja, hopie, ja mam inne hobby. Moje hobby to jest dupić, hopie. Ja by dupił, ja by dupił, hopie, ja by tam rajn wlazł potąd. No to jakby pan tam wszedł rajn, to dlaczego nie od razu potąd? Jak to, hopie, czemu? No bo jeszcze kurzyć.